Szanowni Państwo, na imię mam Michał, nazywam się Krawczyk i jestem ekspertem w dziedzinie prawa podatkowego. Zapraszam na szkolenie multimedialne, które ma na celu przekazanie i usystematyzowanie informacji o nowych obowiązkach podatników V A T czynnych, polegających na składaniu ujednoliconego pliku J P K V siedem, zawierającego dane dotychczas zawarte w deklaracji V A T siedem i V A T siedem K oraz w ewidencji V A T przekazywanej do szefa K A S w postaci struktury J P K V A T. Określę zakres informacji, jakie mają być zawarte w strukturze J P K V siedem, dotyczących w szczególności po pierwsze szczegółowych danych o sprzedaży w postaci typów niektórych dokumentów sprzedażowych, w tym faktur wystawianych do paragonów na zasadach obowiązujących od roku dwa tysiące dwudziestego, grup towarowo-usługowych, informacji o niektórych specyficznych procedurach podatkowych, po drugie szczegółowych danych o zakupach w postaci rodzajów niektórych dokumentów zakupowych, specyfice niektórych nabyć, po trzecie możliwości łącznego bądź niezależnego korygowania poszczególnych elementów struktury, czyli deklaracji i ewidencji, i po czwarte nowych zasadach dysponowania zwrotem nadwyżki podatku naliczonego nad należny. Rozszerzenie danych o ewidencji V A T ma ułatwić organom podatkowym weryfikację prawidłowości rozliczenia podatku. Jak wspomniałem wcześniej, niestety wiąże się to z nałożeniem na podatników nowych obowiązków ewidencyjnych. W trakcie szkolenia wyjaśnię również, którzy podatnicy będą składać nową strukturę od kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, a którzy od lipca dwa tysiące dwudziestego roku oraz w jakiej strukturze korygowane będą okresy rozliczeniowe sprzed kwietnia czy lipca dwa tysiące dwudziestego roku, jakie kolejne sankcje ustawodawca przewidział za błędy popełnione w nowej strukturze J P K oraz jak postępować, by ich uniknąć. Proszę również zwrócić uwagę, iż wiedza o sposobie wykazywania transakcji w J P K nie zawsze wynika z przepisów prawa podatkowego, a jedynie ze struktury pliku oraz wyjaśnień Ministerstwa Finansów. Kluczowe stają się w tym zakresie odpowiedzi udzielane przez Ministerstwo Finansów na wątpliwości podatników dotyczące sposobu prezentacji transakcji gospodarczych w J P K. W trakcie szkolenia odniesiemy się do niektórych z tych wyjaśnień. Jestem przekonany, że szkolenie pomoże Państwu przygotować się do nowych obowiązków w zakresie tworzenia i przesyłania prawidłowej struktury J P K V siedem. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z jego treścią.